Ryzyko przy pracy z azbestem miękkim jest dużo większe niż przy pracy z azbestem twardym. Jeżeli robimy taką ocenę budynku, ocenę i planowanie prac, jakie będziemy w danym budynku robić, musimy po pierwsze inny rodzaj zabezpieczenia zastosować do różnych tych prac, jak również wziąć pod uwagę, że koszty będą zasadniczo inne, bo jeżeli musimy zrobić hermetyzację pomieszczenia, wynająć centralki wentylacyjne, założyć komorę dekontaminacyjną, dać maski z zewnętrznym filtropochłaniaczem, to te prace stają się bardziej skomplikowane, czas wykonania pracy jest dłuższy i koszty automatycznie są większe. Jeżeli mamy pracę z azbestem twardym, gdzie możemy go usunąć w całości i system zabezpieczenia pracownika jest dużo